Zarówno po pierwszej turze wyborów, jak i po drugiej prosiliśmy Jolantę Barską o komentarz. Teraz chcieliśmy zapytać również o plany na przyszłość i podsumowanie minionych dwóch kadencji. Pani burmistrz konsekwentnie jednak odmawiała spotkania się z naszymi dziennikarzami przed kamerą. Pierwszy dzień grudnia to pierwsze posiedzenie Rady Miejskiej nowej kadencji. Sesja, która rozpoczęła się po południu, trwała do późnych godzin wieczornych, bo radni wybierali prezydium i składy komisji.
Sesja rozpoczęła się powitaniem nowych radnych i złożeniem przez nich przysięgi. Koalicja zgodnie wybrała na przewodniczącego Rady Miejskiej Pawła Nakoniecznego, radnego Prawa i Sprawiedliwości.
Miałem takie sygnały i propozycje praktycznie od następnego dnia po wyborach, ponieważ one się nasilały i z różnych stron, i zaprzyjaźnionych, i, i tych mniej zaprzyjaźnionych, to cieszę się, że zyskałem zaufanie ludzi, którzy jeszcze nie tak dawno byli po przeciwnej stronie muru. Jeżeli ten mur w ogóle istniał, możemy powiedzieć. Jeżeli istniał, to go dzisiaj będziemy rozbierać, a właściwie przed tą sesją został rozebrany po to, aby móc współpracować dla dobra miasta na szerokiej płaszczyźnie, w szerokim porozumieniu różnych komitetów.
I te słowa o porozumieniu, współpracy i nowej jakości Rady Miejskiej jak mantrę powtarzali nasi rozmówcy.
Będzie to rada kreatywna, która będzie pomagać burmistrzowi w realizacji trudnych zadań, ale będzie też bardzo ostro weryfikować pomysły burmistrza, które niekoniecznie zawsze są trafione i będziemy tutaj takimi bardzo ostrymi cenzorami.
To wszystko wymaga dużej współpracy i, i rozmów na szerokiej płaszczyźnie. My nie możemy zamknąć się do jakiegoś wąskiego grona dwunastoosobowej większości, która będzie uchwalała wszystko. My chcemy, aby cała dwudziestka trójka w Radzie była zaangażowana w pracę. Oddalamy od siebie szyldy, przynależności. Dzisiaj pracuje grupa radnych, którzy zostali wybrani w jednomandatowych okręgach.
Większe obowiązki będzie miało też prezydium Rady.
Prezydium Rady jest nie tylko do liczenia głosów, ale jest do ciężkiej pracy właśnie, do przygotowania sesji, do przygotowania materiałów, do pomocy komisjom poszczególnym, do kontaktów z, z wyborcami. To jest naprawdę ciężka praca i trzeba zmienić styl, kiedy wiceprzewodniczący tylko liczyli głosy na sesji.
A ograniczenia liczby wiceprzewodniczących chciał Przemysław Dziaduś. Jego wniosek nie został jednak zaakceptowany i oprócz Pawła Nakoniecznego w prezydium zasiądą Krzysztof Toruński z P S L, Dariusz Pięch z P O oraz, tu niespodzianka, najmłodszy radny w historii Nysy, dwudziestodwuletni Marcin Wajda z Forum Samorządowego.
Burmistrz elekt od początku mówił rzeczywiście, że chciałby postawić na młodych, pewną zmianę myślenia, także pewną zmianę pokoleniową. Ja myślę, że jestem jej częścią, cieszę się z tego bardzo, ale też nie ukrywam, że to dzięki, dzięki wyrozumiałości także kolegów z forum No, mam zaszczyt od dzisiaj być wiceprzewodniczącym Rady.
Ja się bardzo cieszę z tego odmłodzenia Rady, bo czuję tutaj nowy impuls i chcę się sprawdzić jako ten starszy, doświadczony wśród młodych.
Romuald Kamuda będzie miał okazję sprawdzić się jako przewodniczący Komisji Rewizyjnej, bo oprócz wyboru prezydium radni wybrali również składy komisji. Posiedzeniom Komisji Finansów będzie przewodniczył Stanisław Czepiel, Jolanta Trytko objęła Komisję Urbanistyki, Adam Zelent Kultury i Kultury Fizycznej, a oświaty Janusz Chabiński. Nowo wybrany przewodniczący Rady Miejskiej zapowiada, że jeszcze w grudniu Rada musi spotkać się z burmistrzem i wspólnie nakreślić plan pracy na tą kadencję.
Porozmawiać, które cele i priorytety są najważniejsze. Doprowadzę do tego, żeby w ciągu miesiąca, może półtora miesiąca odbyła się sesja poświęcona tylko i wyłącznie debacie nad kierunkami rozwoju na najbliższą kadencję, czyli to, o co radny Janusz Smagoń jeszcze w poprzedniej kadencji zabiegał na samym początku, aby Rada miała jasno określoną wizję i kierunki działania.
Większościowa koalicja, lub jak ją wolą nazywać sami zainteresowani Porozumienie, obejmuje trzy czwarte radnych. Poza nią znaleźli się między innymi radni Ligi Nyskiej.